Hej, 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 cześć kochani moi, tu Natalia i Grzesiek.
Siemka.
I przychodzimy do Was dzisiaj z premierą bonus VABANK. Tak jak zapowiadałam w odcineczku, że będzie, tak mamy. Słuchajcie, była kiedyś podobna zdrapka za dwie dychy, gdzie właśnie szukało się, była wygrywająca liczba, twoja liczba i wygrana. Także może to być fajna zdrapeczka. Na początku myślałam, że szukamy symbolu, a tutaj jednak liczbę. Stopnie wygranych przedstawiają się następująco.
10, 20, 30, 50, 70, 100, 500.
I 5000, i 50 500 tysięcy.
I pół miliona.
Pół miliona, tak jest. Także mamy nadzieję, że coś fajnego nam wpadnie. Łączny wkład, jaki tutaj z siebie daliśmy, to jest oczywiście na całą paczkę 2,5 stówy, bo jest 25 zdrapek po dyszku. Będziemy drapać we dwójkę, raz ja, raz Grzesiek. Także kciuki trzymajcie. Ja tu sobie jeszcze dostosuję, przybliżę wszystko, żebyście dobrze widzieli. Mówię, ile się da, tyle przybliżę. O, tak żeby było w miarę wyraźnie. I numerek 1 zaczynamy. Wygrywająca liczba to 36, a moja 34. No to zobaczymy. 9, 11, 23 i 25, 18 i 1, 34 i 6, 32 i 27, 13 i 5. Zrobimy tak, że wygrane będziemy odkładali na sam koniec. 1 i 17, 25 i 4, 3 i 16. Jak kochanie obstawiasz, że ile nam tutaj wpadnie na 2,5 stówki?
500.
<laughs> Bardzo dobrze.
Warto mieć marzenia.
Warto. 2 i 3. Powiem Wam tak, jakby wpadło takie 200, to bym się bardzo cieszyła. Bez 500 jeszcze bardziej. Czekają nas niezłe zakupy wrześniowe, także pieniążki mile widziane.
Tak.
17, 29, 22, 26. Dalej mamy 12 i 24 i 28, 31. Także jedyneczka.
Pierwszy pustaczek.
Tak jest. Numerek 2. 11, 19, 33, 21, 8 i 3, 35, 34 bokiem. 29, 27, 15, 16, ale oboki.
Bliziutko było.
No. 31, 35, 14, 13, 13 i 7, 16 i 1, 27, 26. Kolejny bok.
Znowu boczkiem.
Jak tutaj nic nie będzie, to może w następnej, jak tak boki, oboki, oboki, co?
Kto wie?
7, 5. O, znowu 5 i 4. Tutaj nawet żadnego symbolu ekstra nie ma mnożącego.
21, 36, 17, 11, 32, 2.
26 i 17. Drugi pustaczek. Lecimy z trójeczką. No, co ta trójka nam na to? 32 i 2. 9, 12, 5, 22, 34, 32, 11, 5, 31, 21, 17, 19, 8 i 24, 1 i 3, Tutaj też 2, 34, 25, 27, 19, 28, 36 i 6, 26, 17, 15 i 13, 29, 25, bliskie te liczby, bliskie, 24, 26, tutaj już mamy spory przeskok, 33 i 9, 27 i 18, no i 12, 14 na koniec, także trójeczka też pusta. Numerek czwarty. Juhu, 32 i 32 mamy pierwszą wygraną.
Pierwsza wygrana. Juhu.
Tutaj nie mamy nic. 6, 9 nie ma, 6, 4, jest 28 i 28.
Druga wygrana.
Tak zaznaczę, że łatwiej było znaleźć. 1 i 3, 16 i 23, 21 i 7, 33 i 1, 27, 25, czyli czwóreczka. Tutaj coś siebie.
15, 14 boczkiem.
19, 18, 25 <laughs> i 15.
8 boczkiem.
I tutaj znowu mamy 7 i 8.
7, 8.
34, 36, 14, 24, 8, 12, 9 i 35, 26 i 11 i 29 i 5. Także w numerku czwartym są dwie wygrane, 33 i 28. Tak jak mówiłam, na końcu sobie zobaczymy, co nam tutaj wpada. Lecimy dalej. Dalej mamy numerek piąty. 35 i 34, 11 i 6, 17 i 8, 31, 12, 13 i 5, 28 i 4, 9 i 14, 13, 11, 29, 17. No tutaj mamy co innego, tutaj też inne, bardziej można powiedzieć różne. Tutaj nie, 23, 27 niestety, 14 i 7, 7, 7, 14, tak. Podzielili na 2, a to dziady. 16 i 2, 24, 22. Także tutaj mamy nic. Twoja wygrana to 0. <laughs> Szósteczkę. 17, 24, 14, 15, blisko. 19 i 6, 18, 31, trójka, 12, 4 i 22, 23, 27.
9, 8.
Blisko. O, tu im się pomyliło.
Tutaj <laughs> gra liter, gra cyfr.
A było 7 dych.
Oj, oj.
Byłoby miło. 28, 29, 11 i 1, 25, 36, 22, 32, 7 i 5, 36 i 34, 27, 11, 32, 35, 26, 28, piąteczka i siódemeczka i ostatnia szansa to jest 12, 2, przepraszam, 2 i 4.
2, 4.
2 razy 2.
4.
2 plus 2.
4.
2 <laughs> do potęgi.
4? <laughs> Ja nie wiem, to ty jesteś dobry z matmy. Ile razy tutaj liczyłam i ludzie mnie poprawiają, widzowie, to ty nie masz pojęcia. Szczęśliwa siódemeczka, zobaczymy. 9, 21, 7, 35, 33, 31. Bardziej szczęśliwa obstawiałam zawsze tą trzynastkę jednak. O, jak to aktor się nazywa? 8, 12, 1, 5, 21, 2, 27, 26. Nie. 29, 27, 26, 36, 12 i 4, 28 i 8, 32, 34, 18, 16, 4, 28, 25, 17, 2 i 3. Blisko.
Bliziutko.
O, 23, 32 i tutaj jest 5000.
Znów. O.
Też się pomylili. 7.
Ale byłoby mega szczęście.
No. I tutaj niestety pustaczek. Ósemeczka. Drapię do dziesiątki włącznie. Potem przechodzi Grześ i potem 20, od 21, 21, tak? Może być?
Może być.
Do 25 ja. Ósemeczka. Może chłop ma więcej szczęścia. 24, 27, 3 i 25 i mamy 21 i 21. Gra trzecia wygrana. Dalej mamy 15, 16. Jest super.
12, 12. Juhu. Ale serio juhu.
No, 7 i 8. Znaczy tutaj wpadła wygrana, tu 15, 16, tutaj wygrana i o 1 znowu różnica.
No. 12. Znów. No.
Jest 35 i 35. Tutaj mamy 9, a tu będzie 10, 11.
11. 16 <laughs> i 16.
<laughs> Nie.
Nie, za duże szczęście.
14 i 9, 34 i 36, 13.
13, 22.
Trzyma w napięciu 6 i 32, 27 i 2, 1, 15, 4, 19, 28 i 4. Ale kaleczy, bo był remont i po remoncie gdzieś mi zginęły moje drapaki i muszę je znaleźć. I mam tylko ten 18, 31, 8 i 34, czyli znowu dwie wygrane. W numerku ósmym.
No, fajnie.
Mamy 35 i 21, a i 12. Trzy wygrane.
3?
Trzy wygrane.
Będzie o dwóch.
No, może być trzy dychy, może być więcej.
Gdzieś zgubiło się.
Nie, nie zgubiło się.
Może być 21, 12, 35. No faktycznie.
Tak, nie zgubiło się.
To ja zgubiłem się z rokiem.
Numerek dziewiąty, przepraszam. 23, 12, 33, 31, 13 i 25, oj, 4 i 18, 18, 16, 11, 9, 6, 13, 16 i 6, 25, 7, 5 i 27, 17, 21, 12, 32, 3 i 5, 27, 29, 22, tak jest, 35, 22, 9, 19, 26, 24, 8, 35, 2 i 1.
22, 23.
Blisko.
Blisko.
I dziesiąteczka. I co? Jazda, jazda.
13, 26.
I znów 13.
Tak, ale z 18. 8, 22, 33 i 5, 22 i 2, 9 i 25, 5 i 6. Bliziutko. 26, 24, 1 i 3, 28, 11, 21, 28, 19, 17, 31, 33, 7 i 12, 25, 21, 36, 29, 6 i 15, 4, 35, 3, 4, 15, 14. Dobra, także będziemy się wymieniać.
Na wygraną gromadkę.
Tak jest, jeszcze tylko zrobię. Na co?
Na wygraną gromadkę.
Formatkę?
Gromadkę.
Gromadkę, tak, bo nie zdrapujemy, ile jest wygranych. Tak, momencik.
Tutaj ostro się zgubiło.
Już złapały, nagrywały.
Moment.
Bardziej do góry. Faktycznie gubi ostrość. O. Tak, żeby ci było wygodnie. Bo ja pod siebie to ułożyłam.
Mamy 3 i 5. O, jak słabo się to drapie. Ciężko.
To na drugą stronę przewróć. O, i teraz powinno być lepiej.
9, 24. 21, 18. Nie mogę tym drapakiem coś. 6, 14. 16, 14.
Nie ma innego.
Nie ma, znajdzie się. 25, 27. 5 i 4. 27, 25. Ale było 3 te drapaki. 22, 35. 1 i 3. 14, 16. 17 i 7. 23, 31.
Na AliExpress się zamówi nowe.
6 i 8.
Albo na Shein, albo na AliExpress.
No, trzeba będzie. 2, 33. 13, 19. 24, 26. 33 i 9. 29, 32. 36, 28 i ostatnia.
I do góry zdrapka, do góry zdrapka. O, tak.
Nie mogę przez kamerkę. 32, 11. Pustaczek.
Zabieramy tą rączkę. Oho.
Nie, przez kamerkę nie mogę. <coughs> Dobra, lecimy z następną. 29, 35. 1 i 3. 35, 34 obok. 19, 14. 9 i 8. 17, 26. 26, 27. 23, 21. 18, 19. 24, 29. Do góry leci. 7, 36. 3, 28. 25, 18. 12, szczęśliwe 7, ale nie w tej grze. <laughs> 4, 11.
16, 17. 34, 32.
To nie jest Deadpool?
28, 29. 11 i 6. I chociaż wygrana? Nie, nie tym razem. 32, 12.
<laughs>
I lecimy z następną zdrapeczką.
A może
Oj, dwie przepałem.
ktoś z naszych widzów chciałby się z nami wymienić zdrapeczkami? Zdrapki ze zdrapki, byśmy się wymienili wysyłką InPost, bo nam tak najwygodniej.
Mhm, ale na jakie zdrapki? No to...
No, każdy robi jakiś tam miks. My zrobimy miks powiedzmy za 5 dych i ktoś też za 5 dych i się wymienimy.
Tak?
No, nie wiem, proponuję, więc jakby ktoś chciał, to piszcie. <laughs> Dawno czegoś takiego u mnie na kanale nie było, także fajnie.
A byłoby fajne coś, no.
Tak, fajnie byłoby się wymienić, więc jeżeli ktoś z widzów bądź kanał zdrapkowy nawet, bo nam to nie przeszkadza. Po prostu chcielibyśmy się z kimś wymienić. Adres mailowy napiszę swój do siebie w opisie tego filmu. I jeżeli ktoś będzie chętny, to zapraszam do kontaktu. Jeżeli nie, no to trudno, też to potrafię <laughs> zrozumieć, ale byłoby naprawdę bardzo fajnie. Z innego miasta, coś innego.
Fajny pomysł. No. 4, 5. 12, 18. A może ktoś będzie miał lepszą rękę i my będziemy mieli dla kogoś lepszą rękę.
Wiesz co, ile razy było tak, że ja wysyłam w nagrodach, no nie, w paczkach zdrapki i tam coś fajnego wpadało.
No.
Także aż miło.
Może komuś większe szczęście.
Największa wygrana, jaką wysłałam, to w zdrapce krzyżówka za 3 zł była stówka.
O, fajnie.
Czyli taka dużo do przodu, no nie?
Mhm.
Jakieś pięćdziesiątki też się zdarzały, więc to mega fajnie. Sama sobie nią trafiłam, a komuś jak wysłałam i wpadało, to mnie to zawsze cieszyło. Ostatnio właśnie Tomek wygrał, tak? Tom, 24 tam było?
Daj ostrość, bo uciekła.
O, proszę.
O, dziękuję.
To tam było, że dyszka wpadła, to też trochę smutno, bo no, była cała otworzona paczka linii, a tylko dyszka wpadła.
No ale dobra dyszka niż nic.
Można było lepiej wylosować, ale to wiecie. No nie wiem, co jest w środku tych zdrapek. Ale zawsze od serducha, od serducha. Jak są końcówki, to nie wybieram. Z pełnych paczek najczęściej. Nie, raz były ostatnie dwie sztuki.
Pustaczek.
Wzięłam jedną sobie, była pustą, jedną wysłałam, to było chyba 3 dychy. Myślę, jakbyś mógł proszę nie wsadzać ręki. Tą ręką odsuwamy na bok, a tą przysuwamy.
Aha.
Ok?
Bo on traci ten ostrość. Dobrze, dobrze.
A, no i wzięłam dwie ostatnie, a to kończyłam. I sobie pustaka, no, 3 dychy tam chyba było.
Mhm.
Tak, 3 dychy. To też te ostatki. A to chyba ty mówiłeś, że przy tobie facet.
Ostatnio to było, jak do szkoły chodziłem. Ostatnia zdrapka była, leżała, nie wiem, za 10 czy za 20 zł. I taki starszy pan mówi, a daj człowieku tą ostatnią zdrapeczkę. 800 zł było w tej zdrapce. No ekstra. Fajnie mu trafiło się. A ona jeszcze przykurzona była, ta zdrapeczka.
No jak trochę leżała. No nadganiamy, bo zobacz, ja drapałam 10 minut, ty już 10, a to jest czwarta. <laughs>
No wiesz, nie poganiaj mnie. 27, 7, 17 i 6, 8 i 9. Mi się jeszcze żadna wygrana nie trafiła.
No ale zaraz ci się trafi.
3 i 4 takie oboczki.
11, 12.
Zobacz, mogę na chwilę prosić to?
No.
Zobacz. O tak weźmiesz, to będzie ci troszeczkę lżej. Jak nie będzie taki zasyfiony może. I do góry zdrapeczka. I cyk. I wygrywamy. Jazda, jazda.
31, 36, 22, 31, 24, 23 i ostatnia, a szkoda, 21, 14.
<laughs>
Zdrapka numer 15, czyli połowa mojej połowy.
14.
14, 23. Czego ja przez ten?
No.
Jeszcze mi ostrość gubi.
Bo stolik się rusza. Jak za duży nacisk jest, to on będzie trochę drżał. 6 i 5.
3, 1, 11, 35, 35, 18, 36, 32. Już chciała się powiedzieć.
Tak.
33 i 2, 19, 25, 9 i 27, 32, 33, 12, 19, 26, 13.
I do góry, do góry. O! Nie.
Nie, nie, jeszcze zauważyłem, że to 29 i 8. 27, 22, 31, 14, 21, 12, 5, 34, 7 i 9. Zdrapka numer 16 i lecimy. 33, 35, 9 i 1. Ostrość.
Mhm.
Mi się ręce trochę bardziej trzęsą, no trudno. 23, 33, 3 i 4, 17, 24, 32, 12, 28, 34, 14, 21, 21, 22, boczki same, 26, 25, 35, 16, 18 i 8, albo etc. I mam w końcu swoją pierwszą wygraną.
Juhu.
I 19, 19, 4 i 7, 2 i 3, żeby nie być gorszym, to jeszcze jedna wygrana by się przydała mi. 31, 29.
Teoretycznie ja mam dwie wygrane po dwie, po 3 i 2, 3 i 2 liczby.
No właśnie.
Ale sztukowo to tak.
34, 31,
No, będzie gubić.
18, 13, 25, 22.
I 2.
2.
25 i 2.
25 i 2.
Juhu.
Juhu. A może w tej mojej będzie lepsza wygrana?
Zobaczymy. Numerek 17 z drapeczki.
Oczyszczony drapak i lecimy. 16, 14, 27, 33, 22, 23, 4 i 3. 20, obok.
Ale smutno, tak bardzo obok. Tutaj już nie.
26, 28, 9, 35, 6, 21. No, boczki same boczki, a wygranych mało, mało.
I do góry zdrapeczka.
24, 9, 19, 17.
12, 26, 15, 16,
Do góry, do góry.
35, 5, 28, 27, 11, 15 i 3 i 32. Trudno, pustaczek.
<laughs> No, ale już wiemy, tak, że tam 6-7 sztuk wypada wygranych.
18 zdrapeczka.
Na całą paczkę, więc tych pustaków też sporo będzie.
Tak. 21, 22, 25, 17, 23 i 6. Lotto powinno wpaść na pomysł takiego zrobienia, nie wiem, zdrapka jest za dychę, najmniejsza wygrana, to połowę tego, piątaka. W takiej paczce raz by może nie byłoby zwrotu całego, ale ludzi by cieszyło, że coś wygrywa, tak? Zdrapka za złotówkę, 50 groszy. Co, głupi pomysł? <laughs> Za głupi pewnie.
Państwo by za mało zarobiło.
To na pewno.
No.
Ale jakby za mało zarobiło, wraz by do przodu było.
Ale za mało.
Osunęła się.
Mhm. 28, 27 też obok siebie.
Obok siebie.
8, 13.
18, 16, 2 i 4, 14, 36. Kurczak malutki, taka bajka była. 31, 33.
Kurczak mały był.
Tak. 19, przedostatnia moja zdrapka, drapana. Proszę, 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 dajcie. 15, 13.
Proszę, proszę, trzymajcie kciuki.
34, 17. Zobaczymy tu duży moher z tego. 14, 12. 18, 19, 17, 30, 22, 24, 35. 4, 28. 31, 32, 11 i 3. 3 i 26. 19, 21. Mamy drugą 11 i 9. 28, 16. 23 i 5. 32 i 9. 5, 7. 7, 4. Osunęła się.
Siódemka uciekła, no.
Mhm. 8, 33.
No to ja za ciebie trzymam kciuki, żeby w tej twojej ostatniej wpadło coś. Taki boom od góry do dołu może być też zdrapka wygrana. Ostrość? Oj.
Przybliżenie. <laughs>
O, nie tu kliknęłam, przepraszam was bardzo za ten oczopląs chwilowy.
34, 13, 21, 22, 17, 24. Moment, sobie przesunę. 1, 16, 14, 36, 25, 23, 2 i 7, 24 i 4, 27, 5, 31, 33, 36, 34, 26, 35.
I co, da się patrzeć w telefon na ekran?
Nie za bardzo.
Tylko tyle, że wolniej ci to idzie, ale...
Wolniej idzie właśnie.
Ale nie jest wygodniej?
No jest, trochę jest, jakby nie było. 9, 11, 3 i 14, 28, 26, 16, 12, 15, 28 i mamy ostatnią, ale mi poszło słabo, 18, 19.
12, 19. No to co? Siadam wydrapywać wygrane.
Tak.
Właśnie żeśmy się dopatrzyli, że jest tylko 3 wygrane zdrapeczki, więc mam nadzieję, że coś tutaj fajnego wpadnie. No faktycznie gubię ostrość. Dobra. Trzymajcie kciuki, no bo 3 sztuki to słabizna straszna. 36, 24, 29, 36, 11, 26, 25 i 4. 7 i 6, 34, 19, zdrapeczka z numerem 21 oczywiście. 17, 1, 13 i 16, 1 i 3, 8 i 13, 31, 33, 2 i 2 mamy wygraną.
No.
<laughs> 5, 21, 33, 32.
Ja to podejrzewałem, że tak się skończy.
35 i 35 mamy kolejną wygraną.
No to.
9, 31, 28, 23, 16, 15, 12, 14, 18 i 18. Trzy wygrane na zdrapeczce, super. Mamy czwartą wygraną. 22 numerek. 18, 21. No kochani moi, bardzo Was proszę o trzymanie kciuków, żeby jednak coś fajnego nam się trafiło, skoro tak mało tych zdrapeczek. Same pustaki. Jest taka paczka pustakowa, aby nie okazała się jak kiedyś, ze dwa razy, ze trzy miałam. Dwa razy na pewno 90 na 250 w zdrapkach za tych. Bo to już jest taki zawód tutaj, a wiecie. Dla nas to jest zabawa. Pracujemy, zarabiamy. O, 4 i 4 jest wygrana. Pracujemy, zarabiamy. Jakby nas nie było stać, to byśmy ich nie kupywali. Jednakże tak trochę przykro, no nie? Jakby się utopiło. Aż tyle, o, tak powiem, aż tyle. 17 i 35, ale jedna wygrana, dwie pod rząd wygrane. I trzy zdrapeczki do końca. Numerek 23, 31, 25, 24, 22, 21, 15, 25, 18, 4 i 24. Też piszcie, jak tam wasze premierki, jak tam wam poszły, ile sztuk kupiliście, ile wydrapaliście. 17 i 26, 5, 3, 11 i 23, 29, 19, 19, 21, 18, 11. No nie wiem, mi tak się nie gubi ta ostrość, jak tobie często.
No mówiłem, że <clears throat> za duży nacisk robię na stolik. I ręce.
33, 35, 34, 29, 15, 5 i 32 i 13. Tutaj mamy pustaczka. Kolekcja pustaków 24 numerek. Przedostatnia 28, 26, 21, 15, 24, 22. Ktoś tam się kiedyś odniósł, że tak gadają osoby chore. Szybko, na tą chwilę filmik trwa 37 minut, on będzie przyspieszony. Każde takie premierowe filmiki w programie obrabiam, żeby one nie trwały właśnie tak długo czasu, więc tutaj wiadomo, że jak coś dziam, to będę gadać szybciej. Te drapanie będzie wyglądało na szybsze, no bo no wiadomo, będzie to przyspieszone.
Także nie uważam się za osobę psychicznie chorą, ale dziękuję za spostrzeżenie. 25, 16, 11, 13, 27, 8, 2, 1, 22 i 19, 34, 33, dalej mamy 6, 7, bardzo blisko, 23, 25 również, 9 i 34, to już troszeczkę dalej. I ostatnia sztuka i według moich obliczeń powinna być ona wygrana, chociaż kto wie, wszystko się może zdarzyć. 12, 14, także tutaj trzymamy kciuki podwójnie. Chłopie, trzymasz?
Trzymam.
No, ja myślę. O.
O.
<laughs> I tak nie było widać, bo jest za bardzo przybliżone.
<laughs> Zostań.
4, 24, 34, 33. Czekajcie, kiedyś działało narzekanie, że była jakaś wygrana. Uwaga, zaczynam. Ojej, jaka słaba paczka. Jak tych wygranych mało. No nic nie wpada. <laughs>
<laughs> No wiesz, to faktycznie teraz zadziałało.
33, 32 i 32. <laughs>
No to dawaj jeszcze dalej, narzekamy, narzekamy, ojoj, oj.
No kiedyś te zdrapki to były lepsze.
Kiedyś to było po Januszowemu.
Kiedyś tych wygranych było tak dużo. A teraz taka lipa, no nic nie wpada. Nie, to już nie zadziała. <laughs> Ale śmiesznie wyszło, co?
No.
To akurat śmiesznie wyszło. No słuchajcie, pośmiać też się możemy. Dać dało, <laughs> jakby nie było. Dać dało. Tutaj mamy trochę syfu. Wracamy do mniejszej tej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak jest. 6 zdrapeczek, czyli tak jak przypuszczałam, że powinna to ostatnia być wygrana. Wygrały nam takie numerki jak 4, 6, 16, 21, 22 i 25. I tutaj sprawdzamy sobie wygrane. 32 i 32 mamy dychę. 28 i 28 dychę. I tutaj już nic nie było. Szybko.
Czyli mamy dwie dychy.
Czyli tutaj mamy dwie dychy, a jeszcze jakbym wiedziała, po której stronie są kontrolne. O. Nie. Dobra, obędzie się bez kontrolnych, bo ani z lewo, ani z prawo tam nic się nie pokazuje. Dobra, ale tak, 20 tu już mamy jedno. Numerek 8. 21 była dycha, 12 dycha, 35 dycha to jest 30, tutaj więcej nic też nie wpadło. Oj, najwyższa wygrana 30 to trochę taka słabizna. 16, czyli to, w której ty trafiłeś.
Tak.
No ile trafiłeś? Dychę?
Nie no, chociaż ze dwie.
Chociaż dwie. Tylko widzisz, ja zaznaczałam, a u ciebie trzeba szukać.
No i tak jedna by.
19, 19. No dychę.
Smutno.
Oj, tam smutno. Dycha do dychy. 28, moi drodzy. Tutaj jest dyszka, 35, dyszka i dwójeczka, również dyszka. No tak tutaj 32 wpadły.
Na dole są.
Na dole są?
Na dole są.
O, ekstra, zaraz zobaczymy. 22 numerek. Tu czwórki wpadły i jest 20 zł i nic więcej.
Jeszcze tak patrzę szybko, zerkam. Dobra, tutaj dwie dychy, no i ta wynarzekana. 32 i 32. I tutaj też wpadła dycha. Tutaj Grzesiek znalazł. Na 10 zł są kontrolne FF.
Na 20 WW.
O, na 20 z WW.
A na 30 jest DD.
Tutaj też była 20. Tutaj była dycha, też jest F, dobrze. I tu 30 też jest D. Dobra. Także wszystko mamy. Paczka lipna bardzo, bardzo. 30 i 30 to mamy 60. Dyszka 70, 80, 90, 100, 110, 120 zł na 250. Także 130 zł jesteśmy do tyłu. No mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że zbytnio nie przewijaliście. <laughs> Aczkolwiek mówię, mnie to tam nie przeszkadza, wiadomo, jest dużo kanałów zdrapkowych i każdy chciałby obejrzeć jak najwięcej. Także następnym razem zachęcam do ustawienia sobie tempa w szybszym, a nie jeżeli przewijania do końca, byłoby naprawdę miło. Dziękujemy Wam za obecność, za cierpliwość w oglądaniu. Na tą chwilę filmik trwa 43 minuty, więc postaram się go przyspieszyć, tak żeby dało się zrozumieć i zobaczyć, żeby nie przerywało. Dziękujemy pięknie. Wam życzymy oczywiście owocnych premier, żeby te wygrane wpadały wyższe niż dwie trzydziestki, bo tutaj no, była 50, 70, a na naszej paczce dwie trzydziestki tylko. Dziękujemy, do następnego odcinka. Buziaki, pa, pa, pa!
Narka.